Miasto Łódź jest trzecim co do wielkości miastem w Polsce. Położony w centralnym punkcie kraju ośrodek przez wiele lat był znany z dominującego tu przemysłu włókienniczego. W ostatnich latach obraz miasta powoli zaczął się zmieniać, a fabryczna cegła na nowo zachwyca głęboką czerwienią. Z racji swojego usytuowania Łódź stanowi istotny węzeł komunikacyjny w kraju. Ważnym elementem infrastruktury Łodzi pozostaje dworzec Łódź Fabryczna, czyli główna stacja kolejowa, która powstała z inicjatywy przemysłowca Karola Scheiblera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Aktualny wygląd dworca to efekt gruntownej przebudowy, która odbyła się w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące szesnastego, będąc tym samym trzecią pod względem wielkości inwestycją dworcową w Europie. Płyta denna ma powierzchnię sześćdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych, co stanowi odpowiednik prawie dziesięciu boisk piłkarskich. Dworzec jest integralnym elementem nowego centrum Łodzi i jest jednym z najnowocześniejszych dworców w Europie. W samym mieście kluczową rolę odgrywa trasa W Z, główna arteria komunikacyjna Łodzi na kierunku wschód-zachód łącząca dwa największe łódzkie osiedla Widzew Wschód i Retkinię. W dwa tysiące piętnastym roku w centrum miasta pomiędzy ulicą Piotrkowską i Aleja Tadeusza Kościuszki wybudowano dworzec tramwajowy Centrum, łączący dwie osie komunikacyjne miasta, trasę W Z oraz łódzki tramwaj regionalny północ-południe. Dworzec jest to wiata pod wykonanym z membrany kolorowym dachem, który pomieści jednocześnie osiem tramwajów. Projekt w swoich założeniach nawiązuje do secesyjnej Łodzi. Niektórym mieszkańcom przystanek swoim nawowym układem i smukłymi kolumnami przypomina także gotyckie katedry. Bez wątpienia jest to jeden z najbardziej rozpoznawalnych obiektów w mieście. Baśniowy charakter dworca, potocznie nazwanego przez łodzian stajnią jednorożców, podkreśla pomnik jednorożca autorstwa japońskiego artysty Tomohiro Inaby. Mierzy on około czterech metrów długości, pół metra szerokości i trzech metrów wysokości wraz z cokołem. Podobnie jak wszystkie prace Inaby, wyróżnia się charakterystycznym wyglądem. Rzeźba wygląda tak, jakby się ulatniała w powietrzu. Łódź to niezwykłe, unikatowe miasto o wielokulturowym charakterze i postindustrialnym krajobrazie. Wielką atrakcję turystyczną stanowi Piotrkowska, reprezentacyjna ulica miasta. To znany i najdłuższy w Europie, mierzący ponad cztery kilometry trakt handlowy i rozrywkowy z setką pubów, klubów i restauracji, pośród których każdy znajdzie coś dla siebie. Na terenie dawnej fabryki bawełny Franciszka Ramisza realizowany jest projekt, którego celem jest, by ludzie i ich wyobraźnia byli jednym ograniczeniem dla działalności kulturalnej. W Off Piotrkowska, najmodniejszym obecnie punkcie na kulturalnej mapie Łodzi, powstała przestrzeń dla oryginalnych klubów, kawiarni, ekskluzywnych butików, salonów projektantów mody i designerów, wystaw oraz koncertów. Tym samym stare fabryczne mury stały się miejscem rozwoju kultury, sztuki i kreatywnego biznesu.
Na fakt, iż Łódź stała się niebanalnym punktem na turystycznej mapie Polski, wpływa także obecność murali w naszym mieście, które pojawiają się jak grzyby po deszczu, będąc jak kolorowe kwiaty, które zakwitły pośród szarości kamienic. Od wielu lat Fundacja Urban Forms oraz Łódzkie Centrum Wydarzeń zapraszają do Łodzi artystów street artu z całego świata. Tworzą oni nowe, wielkoformatowe graffiti, będące kolejnymi atrakcjami naszego miasta, zarówno dla mieszkańców, jak i turystów. W Łodzi murale to także pamiątka minionej epoki. W siermiężnych czasach P R L u spełniały funkcje reklamowe, reklamując towary, których nie było. Najsłynniejszy łódzki mural powstał na przełomie wiosny i lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku i przedstawia motyla. Znak rozpoznawczy sieci sklepów Pewex. Dzieło Jerzego Bystrego i Pawła Porzyckiego, stworzone we współpracy z Zenonem Adamkiewiczem, zajmuje ścianę kamienicy przy ulicy Sienkiewicza dwadzieścia jeden. Sklepy Pewex zajmowały się dystrybucją towarów pochodzących z zagranicy i w czasach P R L były namiastką zachodniego luksusu. Miejscem, które odwiedzało się przeważnie od święta lub robiąc zakupy na specjalne okazje. Motyl Peweksu, choć już słabo widoczny, wciąż jest charakterystycznym elementem na mapie Łodzi, a podczas łódzkiego Festiwalu Świateł służy jako tło dla ciekawych projekcji. Charakterystyczny peweksowski motyl to nie jedyny łódzki mural z czasów P R L u. Kiedyś bardzo powszechne, dziś coraz rzadziej odnajdujemy je na ulicach miasta. Mural przy ulicy Krzemienieckiej stanowiący zaproszenie do zoo wpisuje się w reklamowe funkcje dawnej sztuki street art. Każda litera zapisu została umieszczona w osobnym przęśle ogrodzenia. Mural został odnowiony w dwa tysiące osiemnastym roku przez Zarząd Lokali Miejskich Urzędu Miasta Łodzi dzięki funduszom z budżetu obywatelskiego w ramach realizacji wniosku Remurale odnowienie łódzkich starych murali wielkoformatowych grafik reklamowych z okresu powojennego. Historia łódzkich Bałut jest niezwykle ciekawa, jednak nie pozbawiona trudnych momentów. Jednym z nich jest niewątpliwie okres drugiej wojny światowej i utworzonego przez okupanta getta dla ludności żydowskiej. Czas ten wpłynął na tysiące ludzi, w tym na dwie przyjaciółki mieszkające na terenie Bałut, Stellę Szafir i Salomeę Herszenberg. Były to dwie przyjaciółki, których losy potoczyły się w różnych kierunkach. Salomea getto przeżyła, Stella straciła życie w obozie w Chełmnie. Mural na kamienicy przy ulicy Franciszkańskiej dwadzieścia sześć powstał w dwa tysiące siedemnastym roku z inicjatywy Centrum Dialogu i Salomei Kape, Herszenberg. Przedstawia portrety obydwu dziewczyn oraz wiersz napisany przez Stellę. Utwór jest zapisany po polsku i angielsku. Mural nie został namalowany w tym miejscu przypadkowym. Dom należał przed wojną do dziadków Salomei.
Mural przy ulicy Bojowników Getta Warszawskiego sześć B jest jednym z najmniejszych, a jednocześnie najwyraźniejszych łódzkich obrazów. Namalowany w dwa tysiące trzynastym roku przez Dariusza Paczkowskiego, społecznika, streetartowca, performera oraz animatora kultury przedstawia Marka Edelmana, uczestnika i dowódcę powstania w getcie warszawskim, wybitnego lekarza i opozycjonistę. Edelman, pomimo że swoją młodość spędził w Warszawie i tam walczył podczas drugiej wojny światowej, osiadł w Łodzi, gdzie pracował jako lekarz, kardiolog oraz ordynator. Zaangażował się również w działalność opozycyjną. Na muralu został przedstawiony jako młody mężczyzna trzymający żółtego żonkila, symbol powstania w getcie, a także symbol życia i nadziei. Obok portretu namalowano cytat: Nienawiść jest łatwa, miłość wymaga wysiłku i poświęcenia. W sercu dawnych Bałut przy ulicy Młynarskiej dwa w dwa tysiące szesnastym roku pojawił się bardzo charakterystyczny mural. Namalował go artysta pochodzący z Australii, Stormy Mills. Dzięki niemu na ścianach na całym świecie pojawiają się rysowane charakterystyczną kreską postacie, przekazujące przesłanie pełne nadziei, odczuwalnej obecności i człowieczeństwa. Artysta zwykle używa tylko dwóch kolorów, białego i czarnego, jednak w wielu odcieniach. Sprawia to, że monochromatyczny obraz jest pełen emocji, pomimo dość oszczędnej formy. Łódzki mural jest wyjątkowy pod kątem przesłania. Przedstawia zagubionych ludzi, obejmujących się i szczęśliwych ze spotkania. Według interpretacji artysty nawiązuje to do Łodzi, która jako miasto przechodzi przeobrażenie. Może to być również przedstawienie trudnej historii Bałut i tragedii getta. Na muralu zakończonej jednak happy endem. Zagubione postacie odnalazły się i z optymizmem patrzą w przyszłość. Najstarszy wielkoformatowy, mierzący dziewięćset metrów kwadratowych łódzki mural przy słynnej Piotrkowskiej wpisany został do Księgi Rekordów Guinnessa jako największe graffiti na świecie. Obecnie stracił ten honorowy tytuł, ale wciąż robi wrażenie. Przedstawione zostały na nim miejsca charakterystyczne dla Łodzi, Plac Wolności z pomnikiem Tadeusza Kościuszki, ratusz, zabytkowy tramwaj i kościół Zesłania Ducha Świętego oraz oczywiście Łódź z polską banderą. Ponoć do powstania tego obrazu zużyto dwa tysiące puszek farby. Dziedziniec Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego Uniwersytetu Łódzkiego zdobi mural, będący idealnym przesłaniem dla studentów. Szczytowa ściana kamienicy przylegającej do Eksocu zmieniła się w dwa tysiące jedenastym roku w obraz przedstawiający rękę trzymającą symboliczny klucz do wiedzy. Sama ręka zaś składa się z książek, podstawowego źródła zdobywania informacji. Przesłanie muralu uzupełnia napis będący również tytułem pracy – Nauka kluczem do wiedzy.
Obraz przy ulicy Uniwersyteckiej dwanaście jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych łódzkich murali. Powstał w dwa tysiące dwunastym roku jako część pracy dyplomowej Przemysława Blejzyka, ówczesnego studenta Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Blejzyk, bardziej znany jako Sajner, jest autorem kilku murali w naszym mieście. Dzieło przy Uniwersyteckiej nazwane Primavera, czyli wiosna, przedstawia dziewczynę w kwiecistej, kolorowej sukience z małym ptakiem siedzącym na ręce. Mural zestarzał się wraz z miastem. Bohaterka niegdyś miała niebieskie włosy, a jej ubranie odróżniało się od szarości ściany jaskrawymi odcieniami. Obecnie cały mural jest nieco bardziej stonowany, co jest bardziej widoczne po fryzurze, jakby posiwiałej i mniej rzucającej się w oczy. Wieżę Babel, czyli czternasty dom studenta Uniwersytetu Łódzkiego, w dwa tysiące piętnastym roku pokryło malowidło pochodzącej z Hongkongu artystki o pseudonimie Messy Desk. W swoim obrazie nawiązała do charakteru miejsca, w którym powstało. Budynek jest domem dla studentów pochodzących z różnych krajów, mówiących wieloma językami, tworzących współczesną formę biblijnej wieży Babel w wydaniu rysunkowym. Praca Messy Desk utrzymana jest w bardzo ciepłym i pogodnym klimacie, aż roi się na niej od barwnych, zabawnych ludzików i zwierzątek wyglądających jak z dziecięcych rysunków czy popularnych kreskówek. Warto zwrócić uwagę, że wśród szczegółów można znaleźć kilka flag narodowych, różne rysy twarzy ubrane w charakterystyczną dla twórczyni komiksową i wesołą formę. Widoczny z daleka gmach dziesiątego domu studenta na studenckim osiedlu Lumumbowo od dwa tysiące osiemnastego roku zachwyca ferią barw i kształtów muralu namalowanego przez hiszpańskiego artystę Okudę. Obraz powstał nieprzypadkowo, okazją było dwudziestolecie działania programu Erasmus, dzięki któremu mury polskich uczelni odwiedzają studenci z różnych stron świata. Mural przedstawia geometryczne kształty układające się w postacie ludzkie i zwierzęce oraz jaskrawe kolory dominujące nad otaczającą przestrzenią. Krytycy sztuki oceniają ten styl popowym surrealizmem. Jak oceniają władze uniwersytetu, dzieło jest symbolem różnorodności, optymizmu i międzynarodowej współpracy, a jego kolory nawiązują do wielobarwnej, niezwykle zróżnicowanej Europy. Mural, który znajduje się w podwórku przy ulicy Piramowicza sześć, jest ciekawym przykładem nawiązania do historii miejsca oraz wykorzystaniem jej w czasach współczesnych. Kamienica zagrała bowiem w filmie Juliusza Machulskiego Vabank, którego głównym bohaterem był grany przez jego ojca Jana Machulskiego Henryk Kwinto, genialny kasiarz, postrach bankierów i miłośnik gry na trąbce. Ten też został sportretowany na muralu podczas gry na swoim ulubionym instrumencie. Obraz powstał dzięki obecnemu właścicielowi kamienicy, która nosi nazwę identyczną jak tytuł kultowego filmu Vabank.
Mural przy ulicy Targowej trzydzieści dziewięć jest dziełem wyjątkowym. Zaprojektowany został przez wybitnego artystę Andrzeja Pągowskiego, twórcę ponad tysiąca czterystu plakatów, między innymi do tak sławnych filmów jak Miś czy Ziemia obiecana. Wykonał go zaś znany wśród łódzkich wielbicieli street artu Owca, autor kilku dzieł na terenie miasta. Mural poświęcony jest zmarłemu w dwa tysiące siedemnastym roku Januszowi Głowackiemu, autorowi wielu scenariuszy między innymi do filmu Rejs, Polowanie na muchy czy Wałęsa Człowiek z nadziei. Dzieło jest pewnego rodzaju hołdem złożonym przez Pągowskiego swojemu przyjacielowi. Przedstawia portret Głowackiego oraz pytanie zadawane przez bliskich. I jak tu żyć bez głowy? Na które może teraz odpowiedzieć każdy przechodzień. Podwórko przy ulicy Piotrkowskiej sto dwadzieścia jest wyjątkowe dla wszystkich wielbicieli street artu. Już w dwa tysiące siedemnastym roku powstał tu pierwszy mural odwołujący się do tradycji tego miejsca. Zaproszony przez stare kino Cinema Residence artysta pochodzący z dalekiej Kostaryki Michael Picado namalował postać ikoniczną dla każdego miłośnika kinematografii, Charlie'ego Chaplina. Samo dzieło odwołuje się do faktu, że to właśnie w tym miejscu zostało uruchomione pierwsze stałe kino na ziemiach polskich. Budowa czterogwiazdkowego hotelu Hilton rozpoczęła się w maju dwa tysiące jedenastego roku. Warszawscy architekci postanowili wyraźnie zaakcentować fakt, że budynek stoi na terenie dawnej wytwórni filmów fabularnych i wkomponowali w jego elewację kadr z filmu Zakazane piosenki, pierwszego powojennego filmu fabularnego, który powstał w Polsce. Kadr ten nie jest bardzo widoczny, ponieważ do jego powstania architekci wykorzystali panele o wielkości metr na metr, które zebrane razem sprawiają wrażenie rozpikselowanego obrazu. Mural Piotra Chrzanowskiego był jednym z pierwszych powstałych na terenie Centrum Kliniczno-Dydaktycznego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Obecnie teren C K D stał się galerią street artu. Możemy znaleźć na nim jeszcze kilka innych dzieł będących dużym zaskoczeniem dla osób odwiedzających to miejsce. Serce Adama, którego forma nawiązuje do stworzenia Adama Michała Anioła, jest zdaniem autora zetknięciem mistycyzmu ze światem nauki. Bóg stworzył człowieka, a człowiek odkrywa D N A i naukę. Postać człowieka została narysowana anatomicznie, ze szczególną uwagą skierowaną na serce. W kompozycji można zobaczyć również łańcuch D N A oraz wzory chemiczne. Dzieło zostało wykonane w ciekawy sposób. Wielkie połacie ściany pomalowano najpierw farbą akrylową, wykończono zaś sprayami. Dzięki takiemu zabiegowi udało się sprawić, że mural jest kontrastowy i doskonale widać wszystkie szczegóły.
Mural Piotra Chrzanowskiego powstały w dwa tysiące osiemnastym roku dołączył do kolekcji wielkoformatowych dzieł znajdujących się na terenie Centrum Kliniczno-Dydaktycznego Uniwersytetu Medycznego. Obraz, nazwany Wszystko o Ewie, koresponduje z powstałym nieco wcześniej Sercem Adama, znajdującym się po drugiej stronie kompleksu. O ile jednak starszy mural opowiada o współczesnym początku i odkrywaniu nauki, to Ewa przedstawia przyszłość medycyny, w tym technologiczną hybrydyzację ludzkiego ciała. Dzieło zaskakuje wielkością kolorów i kształtów. Jest to nawiązanie do szybkiego rozwoju genetyki i nowoczesnych technologii. Na łódzkiej Dąbrowie powstały wielkie murale w ciekawy i nieco nietypowy sposób. W dwa tysiące dziewiętnastym roku na zaproszenie Fundacji Urban Forms do naszego miasta przybył z Australii Guido van Helten, artysta realizujący swoje obrazy na terenie całego świata, który przyznał, że praca w Łodzi była jego marzeniem. W celu nadania zupełnie nowej twarzy zniszczonym przez warunki pogodowe muralom na Zarzewie, Van Helten spędził w Łodzi prawie dwa miesiące, samodzielnie pracując nad muralami, które pokryły dwa wieżowce znajdujące się przy ulicy Morcinka dwa i cztery. Do pracy nad muralami została zaangażowana społeczność lokalna. Artysta spotkał się z mieszkańcami bloków i poprosił o przyniesienie ulubionych obrazów. One posłużyły za inspirację do stworzenia dzieła. Podczas spotkania artysta wykonał fotografie, które posłużyły mu do zaprojektowania muralu. W trakcie realizacji projektu Guido van Helten postanowił jeszcze bardziej zaangażować najmłodszych mieszkańców Zarzewa i poprosił ich o wykonanie własnych małych dzieł sztuki. Jedno z nich, namalowane przez kilkuletniego chłopca, Weba, pojawiło się na muralu. Łatwo je rozpoznać po intensywnym żółtym kolorze. Jeden z największych i najbardziej spektakularnych murali w Łodzi znajduje się na ścianie szczytowej bloku przy ulicy Marynarskiej pięćdziesiąt cztery. Namalowany przez greckiego artystę posługującego się pseudonimem Ino, przedstawia tytana jednak z nietypowym atrybutem. Grecki bohater trzyma bowiem nie kulę ziemską, a odpaloną bombę. Symbol ten może być rozumiany na wiele sposobów. Jeden z nich to przekaz autora mówiący, że siła ludzka jest jak broń, która może eksplodować. Inna interpretacja to sprzeciw przeciwko obecnie toczącym się konfliktom zbrojnym. Sam autor podkreśla jednak, że każdy powinien spróbować zinterpretować bombera po swojemu i nadać mu własne znaczenie. Ciekawostką jest fakt, że mural powstał z okazji siedemdziesięciolecia Klubu Sportowego Budowlani oraz pięćdziesięciolecia powołania sekcji rugby, czyli klubu sportowego, który na stałe wrósł w sąsiedztwo bloku.
Wąska ściana bloku przy ulicy Pomorskiej osiemdziesiąt cztery w dwa tysiące osiemnastym roku zmieniła swoje oblicze. Dzięki festiwalowi Galeria Urban Forms, którego tematem przewodnim była sztuka trójwymiarowa, na fasadzie pojawiły się ogromne spadające kostki. Obraz sprawia wrażenie iluzoryczne. Kolorowe sześciany niemal wypadają ze ściany. Mural wykonał pochodzący z rosyjskiego Sankt Petersburga Wiktor Puzin, specjalizujący się w technice trzy D. Niestety dzieło zostało niedługo po prezentacji zniszczone. Pseudokibice jednej z łódzkich drużyn piłkarskich pomazali dolny fragment i okoliczne fasady. Z tego powodu artysta odwiedził Łódź jeszcze raz, tym razem po to, aby naprawić swoje dzieło. Mural nie został jednak odtworzony zgodnie z oryginałem. Obraźliwe napisy zostały zamalowane podpisami autora i znalazły się w ramce. Dzieło Eduardo Kobry, artysty pochodzącego z Brazylii, jest najbardziej rozpoznawalnym łódzkim muralem. Namalowane zostało w dwa tysiące czternastym roku w bardzo dobrze eksponowanym miejscu, na ścianie rewitalizowanej kamienicy przy ulicy Sienkiewicza osiemnaście. Mural to portret znanego na całym świecie wybitnego pianisty Artura Rubinsteina, który urodził się i wychował w naszym mieście. Artysta przedstawił go w nietradycyjny sposób. W zabawnej pozie, otoczonego żywymi, pochodzącymi jakby z kalejdoskopu kolorowymi kształtami. Uważny obserwator zauważy również klawiaturę fortepianu. Dzieło ma jeszcze jeden dodatkowy atut. Łączy poczucie humoru Rubinsteina z powagą i znaczeniem postaci w kulturze i historii muzyki. Ulica Pomorska jest jedną z najbardziej muralowych ulic w Łodzi. Jednym z najbardziej spektakularnych obrazów jest namalowany w dwa tysiące jedenastym roku list miłosny pochodzącego z Hiszpanii Aryza. Wielka postać pięknej kobiety, czytającej podczas kąpieli w wannie list miłosny, wypełniła szarość na dominującej w krajobrazie oficynie kamienicy. Wraz z świeżo odrestaurowaną fabryką tworzą ciekawą i bardzo łódzką całość. Poprzemysłowa przestrzeń i sztuka współczesna zawsze była wyróżnikiem naszego miasta. Ciekawostką jest fakt, że mural został wykorzystany przez japoński koncern Capcom jako element wizualny gry Devil May Cry, gdzie ozdabia jedną ze ścian w wirtualnym świecie przemierzanym przez bohatera. Ciekawy, a znany niewielu miłośnikom street artu mural namalowany został przez artystów o pseudonimach Raku i Bary w podwórzu kamienicy przy ulicy Piotrkowskiej czterdzieści osiem. Dzieło, które powstało w bardzo trudnych warunkach mroźnej i śnieżnej zimy roku dwa tysiące szóstego, przedstawia dwie nagie kobiety kąpiące się w łaźni przypominającej tą z czasów starożytnej Grecji. Całość sceny ogląda Wenus z Milo, wzór dawnego piękna, nieco inny niż kanon obowiązujący dzisiaj. Hellenistyczny klimat potęgują dwa amorki, a jeden z nich trzyma atrybut nieznany w czasach starożytnych.
Mural zlokalizowany w bramie kompleksu O F Piotrkowska powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku z okazji dwudziestolecia współpracy między Łodzią a hiszpańską Murcją. Podczas Wielkiej Fety zaprezentowano obraz namalowany przez Carlosa Calizo Gutierreza, przedstawiający piękną kobietę i nazwę hiszpańskiego miasta w niezwykle barwnej odsłonie. Artysta na swoich muralach zawsze umieszcza kobiety, jak sam podkreśla. Jest to spowodowane brakiem postaci żeńskich w obrazach innych twórców. Jeden z najciekawszych murali, będący w zasadzie instalacją artystyczną, znajduje się na ścianie kamienicy przy ulicy Kopernika dwadzieścia osiem. Pochodzący z Portugalii Wills, który naprawdę nazywa się Alexandre Farto, swoje dzieła wykonuje nie za pomocą farb i pędzli jak większość street artowych twórców, lecz za pomocą dłuta, młotka i wiertarki. Wills skuwa bowiem wierzchnią warstwę tynku ze ściany, odsłaniając kolejne pokłady powstałe dzięki remontom i modyfikacjom budynków, na których tworzy. Celem jest stworzenie obrazu złożonego z różnych faktur i materiałów, którego podstawą jest budulec, w łódzkim przypadku czerwona cegła. Charakterystycznym elementem murali jest również to, co przedstawiają. Są to twarze ludzi spotkanych lub związanych z danym miastem. Nie inaczej było w Łodzi. Artysta pierwszy dzień poświęcił na spacer po mieście i fotografowanie przypadkowych osób. Jedną z nich była spotkana w centrum miasta dziewczyna, której profil został wykuty w ścianie. Nieco schowany przed wzrokiem spacerujących jest mural zlokalizowany przy ulicy Łąkowej dziesięć, powstały w dwa tysiące czternastym roku. Dzieło namalował pochodzący z Chin Dalist, którego prace charakteryzują się niezwykłą wręcz szczegółowością. Mural na pierwszy rzut oka przedstawia jelenia, jednak gdy spojrzymy bliżej, widzimy, że zwierzę składa się z ogromnej ilości gałązek, w których schronienie znalazły niewielkie ptaki. Jest to znak rozpoznawczy artysty. Niejednoznaczne obrazy, stworzenia zbudowane jakby z fragmentów metalu oraz dynamika nadają niepowtarzalny charakter i wygląd. Mural przy ulicy Młynarskiej piętnaście stworzony został w ramach festiwalu Energia Miasta w dwa tysiące szesnastym roku. Jego autor, Dede, posługujący się również pseudonimem Dede Bandat, jest pochodzącym z Tel Awiwu artystą często wykorzystującym w swojej twórczości motyw plastra Band Addis lub gołębia pokoju. W ten sposób komentuje bieżące wydarzenia polityczne oraz wyraża swoje poglądy. Mural przedstawia wzbijającego się do lotu ptaka złożonego z misternie wymalowanych desek i fragmentów domów. Może to być wzlatujący bałucki gołąb pokoju. Symbol odrodzenia dzielnicy Łodzi, która ma za sobą najtrudniejszą historię.
Jedna z najciekawszych i najbardziej nietypowych łódzkich instalacji artystycznych znajdująca się na ścianie budynku przy ulicy Wólczańskiej trzynaście. Jest to dzieło czasów współczesnych. W dwa tysiące piętnastym roku wrocławski artysta Łukasz Berger przymocował do powierzchni tysiąc trzysta gwoździ, mierzących od trzech do sześćdziesięciu centymetrów, układających się w słowo cisza. Cała instalacja waży około pół tony i została wykonana z kwasoodpornej stali, co gwarantuje brak rdzy i reakcji na warunki atmosferyczne. Dzieło za każdym razem wygląda nieco inaczej. Gra światła i cienia zmienia się o każdej porze dnia i pozwala dostrzec napis cisza na nowo. Łódzkie murale doczekały się specjalnego materiału, który został wyemitowany przez stację C N N. Z kolei w dwa tysiące czternastym roku amerykański Huffington Post, witryna wydarzeniowa i blog polityczny, okrzyknął Łódź mianem The Art Science City. Na chwilę obecną w Łodzi znajduje się około stu pięćdziesięciu murali umieszczonych na elewacjach budynków. Trudno sobie wyobrazić Łódź bez murali i artystycznych instalacji twórców z całego świata. Dzięki nim życie mieszkańców nabiera barw, a turystów zachęca do odwiedzin naszego miasta, które już nie kojarzy się wyłącznie z przemysłem włókienniczym i dymiącymi kominami. Obecnie Łódź to miasto inne niż wszystkie, wyróżniające się historią, jaką nie może poszczycić się żadne inne miejsce w kraju, zabytkami jedynymi w swoim rodzaju i atmosferą miejsca, której nie da się podrobić.